Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś moim i Państwa gościem jest Pani Monika Król, wiceprezes Polskiego Standardu Płatności.
Witam serdecznie.
Dokładnie, czyli bliżej ludziom znany jako Blik. <laughs> Pod taką nazwą kryje się w sumie chyba najbardziej popularna polska aplikacja do płatności mobilnych.
Dokładnie tak.
Prawda? No właśnie, Pani Prezes, jak to obecnie wygląda? Czy wszyscy mówią o trudnej sytuacji gospodarczej, wszyscy mówią o tym spowolnieniu, o spadku konsumpcji, no ale Blik, no właśnie, jak niewiele innych firm, ma ten ogląd z drugiej strony, szczególnie jeśli chodzi o grudzień i ten najbardziej gorący okres w handlu. Jak wygląda ten grudzień? Jak w ogóle Pani ocenia tą sytuację rynkową?
Grudzień wyglądał z perspektywy Blika oczywiście bardzo dobrze. To właściwie jest jeden z najlepszych miesięcy, listopad i grudzień to są najlepsze miesiące w roku, największa transakcyjność właściwie historycznie od początku istnienia Blika, właśnie ze względu na ten okres zakupowy taki przedświąteczny. Natomiast, żeby nie było tak zupełnie różowo, to oczywiście obserwujemy spowolnienie dynamiki zakupowej. Bardziej widać to może w kanale POS niż e-commerce, bo też jakby wielu klientów do e-commerce się przenosi cały czas, to jest też jeszcze skutkiem jakby tego, jak wpłynęła w ogóle na styl zakupów pandemia. Więc my mieliśmy oczywiście rekordy transakcyjne, mieliśmy rekordowy Black Friday, tak, blikowy, jak to mówimy Blik Friday. Natomiast obserwujemy branże, które radzą sobie gorzej niż inne, tak? Więc to nie jest tak może, że cały rynek w e-commerce spada, bo e-commerce nadal rośnie, chociaż wolniej. I są branże, które radzą sobie dobrze, a są takie, które na przykład jak moda, którym jest gorzej, tak? No to też jakby jest naturalne w dobie kryzysu, że te mniej potrzebne, tak, dobra tracą wtedy na potencjale tym sprzedażowym.
No właśnie, jakby ten rynek e-commerce, jakby no widzimy różne statystyki, czy z GUS-u, czy właśnie z innych firm, które gdzieś tam publikują, jest takim na etapie takiej powiedzmy stabilizacji.
Tak.
Natomiast jakby jeśli się spojrzymy na niego dokładniej, no to widać, że jest pewna dysproporcja, to znaczy bardzo dużo biznesów e-commerce'owych, które powstały na tym pandemicznym boomie, które od początku nie były do końca, że tak powiem, dobrze, efektywnie zarządzane, przygotowane, no niestety teraz upadają, korzystają giganci.
Dokładnie tak, to też o tym miałam powiedzieć, tak. I my to też obserwujemy, że duzi radzą sobie całkiem dobrze, oni też mają dużo więcej narzędzi, dużo więcej elastyczności, tak, w radzeniu sobie z tą sytuacją kryzysową. Natomiast ta dynamika i to pojawianie się i znikanie tych firm mniejszych, no jest, można zaobserwować.
No właśnie, czy jakby, jakie są czynniki, powiedziałbym, sukcesu na tym rynku e-commerce? To znaczy my bardzo często w My Company, przygotowując nasze raporty dotyczące rynku, dotyczące segmentu płatności, jakby wskazujemy kilka takich ważnych punktów, tak? I jednym z nich to jest między innymi obszar płatności, tak? I to, że Polacy troszkę w odróżnieniu od innych narodów bardzo doceniają te różnorodne metody płatności, tak? Bo z jednej strony mamy ludzi, którzy nie widzą nic innego oprócz płatności gotówką, tak? Za pobraniem przy dostawie tego. Inni z kolei płacą już w systemie płatności odroczonych. No właśnie, w jaki sposób jakby Pani widzi rolę Blika w tym obszarze? Tak jak mówiłem na początku, jakby to też nie jest żadną tajemnicą, że Blik jest największą teraz aplikacją, jeśli chodzi o e-commerce.
Tak, ja zaraz o tym powiem może troszkę.
No właśnie, jak to wygląda?
No więc może zacznę od tego i myślę, że to jest punkt wyjścia, że klienci teraz, szczególnie ci e-commerce'owi, są przede wszystkim mobilni i też oczekują natychmiastowości, tak? Chcą, żeby transakcje, które dokonują, zakupy, które dokonują, żeby były szybkie, wygodne, proste. I tak samo jak cała ścieżka zakupowa, tak samo metoda płatności musi jakby na tą potrzebę tej natychmiastowości odpowiadać. I to też przyświecało nam jakby przy tworzeniu produktów Blika, tak? Mieliśmy z założenia, tak? Jesteśmy metodą szybką, wygodną, prostą i to jest to, za co nas doceniają klienci. I z perspektywy teraz użytkownika, ale także sklepu internetowego wygląda to tak, że im krótsza ta ścieżka zakupowa, tym większa szansa na zamknięcie procesu sprzedaży, tak? Czyli metoda płatności ma być na tyle jakby łatwa i prosta w obsłudze, żeby klient jakby na etapie, nie wiem, już zamykania zakupów i przechodzenia z koszyka do płatności nie rezygnował, tak? Wiemy na przykład z badań Ceneo, że jednym z trzech powodów, dla których się porzuca koszyk, jest właśnie brak na przykład ulubionej metody płatności. Więc dla nas jest to super istotne i my też jakby razem z naszymi partnerami, merchantami pracujemy nad tym, żeby to doświadczenie klienta przy zakupie upraszczać. Tak? Mamy na przykład usługę One Click, tak? Czyli to jest jakby brak konieczności wpisywania kodu Blik w procesie zakupu dla klientów, którzy są zalogowani albo którzy zapamiętali przeglądarkę, tak? I wtedy już skracamy o jeden kolejny krok tą płatność. Pracujemy teraz bardzo intensywnie też nad zero-klikiem, czyli nad autoryzacją jakby taką automatyczną zakupów u określonych, zapamiętanych tak, merchantów, więc to
Troszkę w stylu podpięcia karty, tak?
tak, po to, żeby jakby jak najmniej zauważalna, tak, taka seamless była ta płatność. Mamy rozwiązania takie jak na przykład płatność blikiem z banera reklamowego, tak, żeby też jakby nie przekierowywać klienta gdzieś tam daleko poza tak, tą formę reklamową i komunikat, który go przyciągnął, tylko od razu na przykład finalizować zakup. Tak? Więc staramy się jakby ten UX, to doświadczenie klienta zakupowe upraszczać, skracać. Może tutaj powiem o takim fajnym przykładzie firmy Breuninger, która wchodziła na rynek polski stosunkowo niedawno. I oni po wdrożeniu, mamy zgodę na te dane, to już od razu <laughs> mówię, że możemy się nimi pochwalić oficjalnie. Oni po wdrożeniu Blika jako metody płatności, bo jej tam wcześniej nie było, o 21% zwiększyli swoją konwersję, tak? Czyli jakby przełożenie z koszyka na faktycznie dokonany zakup. Także to jest naprawdę bardzo dużo.
I to właśnie wynika z tego, że Blik jest po prostu tą preferowaną, popularną metodą płatności.
A oni wdrażali jakby Blika w tej wersji podstawowej, czy rzeczywiście ten one click, tak?
Obiecałam, że powiem tak.
Czy bardziej poszli w...
Przede wszystkim wyeksponowali Blika, tak?
Okej.
Bo Blik może być jakby zaszyty pod marką agregatora płatności, taką jak jest, nie wiem, PayU czy Przelewy24, ale im bliżej on jest jakby w tym procesie zakupu, tak? Czyli zamiast wyboru agregatora płatności mamy od razu Blik, tym szybciej i tym większa ta konwersja, tak? Więc to jest istotne. I co jeszcze ważne oczywiście z perspektywy też sprzedawcy, który myśli o tym, czy Blika wdrażać, czy nie, to przede wszystkim nasz zasięg, tak? Oprócz tego, że jesteśmy jakby UX-owo bardzo przyjaźni dla klienta, to też mamy olbrzymi zasięg. W tej chwili to jest 50% wszystkich Polaków, którzy są, tak? To jest 20 milionów klientów zarejestrowanych jako nasi użytkownicy. Aktywnie w miesiącu korzysta z nich około 12 milionów, także jest to ogromna baza, ogromny zasięg, właściwie cały e-commerce, tak, jest w tej chwili na Bliku. Nasz udział w płatnościach w ogóle jest, no to się trochę różni w zależności od którego agenta rozliczeniowego, ale około 60%, także to jest naprawdę, naprawdę dużo. I klienci lubią naszą markę i jesteśmy też jedną z najchętniej polecanych marek płatniczych.
Mhm. Czyli jakby to też jest trochę tak, że ten rynek się zmienia. Znaczy jakby poruszyła też Pani taki moim zdaniem bardzo ciekawy temat, tak? Czyli jakby budowę tego doświadczenia zakupowego.
Mhm.
Natomiast tu też jest taki wątek, jak mówiła Pani o tej płatności na przykład przez banery, tak?
Mhm.
Z drugiej strony jest coś takiego w ludziach, pewna taka niepewność do dużych innowacji. Na przykład widzimy to po stronie płatności przy wykorzystaniu płatności biometrycznych, tak? Czyli chociażby przy wykorzystaniu oka. I też takie automatyczne płatności, które są już technologicznie możliwe, tak?
Mhm.
Czy na przykład biorąc pod uwagę badania klienta, jego zachowania w internecie, potwierdzenia, że on to jest on, tak?
Mhm.
W pewien sposób też klienta, znaczy mogą budzić przerażenie i niechęć, biorąc pod uwagę to, że on nie ma tego statecznego kliknięcia, tak? To znaczy, czy z Pani perspektywy, czy perspektywy Blika rzeczywiście dążenie do takich totalnie zautomatyzowanych płatności to jest taki kierunek, w którym będziemy szli prędzej czy później, tak?
Mhm.
I większą skalą. Czy rzeczywiście jakiś tam opór będzie, jednak powiedzmy ten one click, tak, o którym też Pani wspominała, rzeczywiście nadal będzie tym kluczowym rozwiązaniem.
Mhm. Że rynek idzie w tym kierunku zdecydowanie, tak? No bo tak jak powiedziałam, tego też oczekują klienci, żeby to było po prostu jak najprostsze, jak najszybsze, żeby wszystko było zapamiętane i żeby nie trzeba było jakby tych wszystkich kroków po drodze wykonywać. Natomiast jest też tak, że to jest mimo wszystko ograniczane, tak? Bo to bezpieczeństwo dla graczy rynkowych jest też bardzo istotne, tak? Im mniej jest takich kroków, które zapewniają bezpieczeństwo, tym większe pole do nadużyć, tak? Więc myślę, że nikt sobie nie pozwoli na to, żeby jakby w pełnym zakresie, bez limitu kwotowego, tak? Bez zapamiętywania sklepu, czy przeglądarki, czy użytkownika, jakby transakcje miały miejsce, tak? To myślę, że i z perspektywy tych, którzy oferują produkty i też tych, którzy je kupują, byłoby po prostu trudne, tak? To bezpieczeństwo jest istotne i o tym bezpieczeństwie mówi się właściwie coraz więcej, tak?
Natomiast jeszcze do początku Pana pytania wrócę, to akurat jeżeli chodzi o Blika, my myślę, że wygraliśmy właśnie tym, że mamy za sobą banki. Także nie jesteśmy jakby jakąś tam kolejną aplikacją, innowacją technologiczną nieznaną, tylko jesteśmy jakby zakorzenioną funkcjonalnością w aplikacji bankowej. Banki się cieszą bardzo dużym zaufaniem i myślę, że to też jakby jest jedną z przyczyn sukcesu Blika.
No właśnie, ten szybki rozwój to też jest w pewien sposób unikalny na skalę światową, bo jednak zazwyczaj te fintechy, tak, rozwijają się w taki sposób dość jakby powolny, dosyć jakby taki stopniowy, to znaczy jeśli osiągną jakiś tam procent penetracji rynku, okej, wtedy jest wystrzał, ale do pewnego momentu jest im ciężko, tak?
Mhm.
Parę lat temu jeszcze w Polsce mówiliśmy o piaskownicy, tak, dla fintechów, no i Blik w sumie bez tej piaskownicy trochę wyrósł, tak?
Tak.
Trochę się rozwinął. No właśnie, tu jakby troszkę poruszyłem wątek tego Blika jako fintechu. No w sumie nim jesteście tak naprawdę, tak?
Mhm.
No bo rzeczywiście w jakiś sposób zrewolucjonizowaliście płatności mobilne.
Zdecydowanie tak.
No ale co dalej? Wiemy, że Blik nad kilkoma projektami pracuje. Gdy mogła Pani jeszcze powiedzieć, w jakim obszarze będziecie się dalej rozwijali?
Jasne. To, co się dzieje już teraz i co Państwo mogli zaobserwować, to na pewno dalszy rozwój płatności zbliżeniowych, które wdrożyliśmy we współpracy z Mastercardem, jednym z naszych udziałowców. Będziemy je wdrażali w kolejnych bankach i one bardzo dynamicznie rosną. W tej chwili to już jest 1/3 mniej więcej wszystkich płatności, jakie były dokonane w tym kanale posowym. 25 milionów bodajże transakcji w trzecim kwartale ostatniego roku, także całkiem, całkiem sporo i dynamicznie się to rozwija. Z takich fajnych cyfr jeszcze a propos tego produktu, to myślę, że warto powiedzieć, że to jest jedyna chyba taka z metod płatności, poza oczywiście kartami, która pozwala na płatność zbliżeniową na całym świecie. Także użytkownik Blika może właściwie zapłacić nią wszędzie. I to jest bodajże teraz ze 120 krajów już na całym świecie, 6 kontynentów, na których zarejestrowaliśmy transakcje, więc to...
Mhm. No tak, bo jakby to tak. Wszędzie tam, gdzie Mastercard działa, tak, no to też działa i Blik.
Tak, dokładnie, więc to jest fajne i na pewno chcemy nad tym pracować i to też taki pierwszy krok jakby w rozwoju Blika za granicą. Natomiast to, co teraz jest najbardziej chyba takie na topie, jeżeli chodzi o płatności, o czym się bardzo dużo mówi, to na pewno płatności odroczone. I to jest coś, to jest produkt, nad którym bardzo intensywnie w tej chwili pracujemy. Rozpoczęliśmy testy. Te testy mają miejsce we współpracy z Bankiem Millennium jako pierwszym wdrożył. Oczywiście są one na zamkniętej grupie użytkowników, bo zależy nam na tym, żeby jakby dopracować do, no może nie do perfekcji, bo <laughs> to jest trudne, tak? Ale dopracować to doświadczenie użytkownika tak, żeby ono było zbliżone do tego doświadczenia, jakie w ogóle mamy na Bliku, tak? Czyli szybko, łatwo, prosto. I to jest to, co nam przyświeca także przy tym produkcie. No i oczywiście będziemy pracować nad tym, żeby skalę tego produktu jak najszybciej zwiększać po tych testach, które teraz mają miejsce, bo wiemy o tym, że potencjał BNPL-a jest bardzo duży i to jest jakby ten produkt, który Zmieni rynek e-commerce, tak? Bo my nawet, nie wiem, kwartał do kwartału 2001, czwarty kwartał 2021 do 2022 to jest prawie 100% przyrostu, jeżeli chodzi o BNPL, bodajże 10% udziału w rynku już w tej chwili, 80% sklepów dużych internetowych już tą usługę płatności odroczonych ma. I co ważne też z punktu widzenia sklepu, to to, że to jest również jakby rozwiązanie, które zwiększa konwersję. Raz, że zwiększa konwersję, bo klient jest bardziej skłonny do dokonywania, finalizowania zakupu, ale z drugiej strony też bardzo fajnie z punktu widzenia oczywiście ekonomiki sprzedaży zwiększa wartość. I to jest też to, co jest istotne w momencie, kiedy ja nie muszę za ten zakup od razu zapłacić, jest mi łatwiej wydać dużo większą kwotę, tak? A jak mam te produkty w domu, no to też potem się pewnie na więcej decyduję, tak?
Sprytny chwyt marketingowy.
Wiadomo, że to jest też zupełnie inna kwota jakby tych, w cudzysłowie, pożyczek, tak? Bo to średnia wartość tej płatności odroczonej to jest około 500 zł, tak? Gdzie pożyczka taka niezabezpieczona to pewnie jest około 3-3,5 tysiąca. Natomiast no, w e-commerce to jest mimo wszystko bardzo dużo, tak?
I tak bardzo dużo.
Więc to jest olbrzymi potencjał.
No właśnie, trwają testy. Natomiast tak, rynek, jak Pani zauważyła, bardzo szybko się rozwija. Rozwijają się już obecne tam firmy, tak? Typu Twisto, typu PayPo i inne. Czy już macie jakiś taki zarys strategii, jeśli chodzi o to, czym na tym rynku zamierzacie, no właśnie, gdzieś tam zwiększyć swoją obecność, rzeczywiście osiągnąć tą skalę?
No my oczywiście będziemy współpracowali z naszymi bankami, tak? Na początku wdrażamy go z naszymi udziałowcami, tak? Czyli z tymi bankami, które są udziałowcami Blika, natomiast będziemy pracować ze wszystkimi. Na pewno jest to też z punktu widzenia tej wiarygodności produktu, takiej znajomości Blika bardzo duży potencjał na przyspieszenie, jeżeli chodzi o wdrożenie, bo mamy kapitał zaufania, tak, w postaci znanej, rozpoznawalnej marki, mamy duży zasięg, więc to jest to, plus ten UX, tak, nad którym pracujemy. Oczywiście będziemy starali się być jak najbardziej atrakcyjni, tak? Będziemy mieć wszystko to, co oferuje rynek, a mam nadzieję, że nawet troszkę więcej, jeżeli chodzi o to doświadczenie i funkcjonowanie tego produktu. Także tak, no kluczem teraz jest to, żeby ta usługa jak najszybciej zbudowała zasięg we współpracy z bankami.
No właśnie, najważniejsze pytanie, czy już może Pani powiedzieć kiedy? Kiedy?
No chcemy kolejne banki jeszcze w tym pierwszym półroczu uruchamiać i testować.
Okej, czyli w tym roku już jakby zostanie wyjście z fazy testów.
Tak.
Okej, to też jest ważna informacja.
Tak, jak najbardziej.
No właśnie, jakby też są inne projekty. Wiem, że o wielu z nich Pani nie może mówić, ale generalnie to nie jest tak jakby koniec Blika, czy rozwoju Blika. Mówię teraz w tym obszarze nowych pomysłów, tak? I rozwoju w tej obszarze nowych technologii fintechowych.
Mhm.
Jasne, no my cały czas zarówno tutaj na polskim rynku myślimy o tym, co jeszcze możemy zrobić inaczej, lepiej i co wdrożyć, no ale też myślimy bardzo ambitnie o tym, że Blik jest na tyle jakby dobrym case'em, jeżeli chodzi o płatność i sukcesem na polskim rynku, że warto go też eksportować poza granice Polski i to jest nasza ambicja i to są nasze plany. Jednocześnie też jakby bardzo duże jest zainteresowanie takie organiczne jakby z zewnątrz do nas, tak? Jeżeli chodzi o Blika, mamy wiele zapytań jakby ze wszystkich miejsc na świecie tak naprawdę o naszą technologię, o współpracę, o to, jak można Blika wdrożyć, nie wiem, na przykład w Afryce, tak? Jest bardzo duże zainteresowanie właśnie tam, jeżeli chodzi o nowoczesne metody płatności,
Ze strony sprzedających, tak, czy instytucji finansowych?
zarówno sprzedających, jak i instytucji finansowych, banków centralnych na przykład. Także tak, natomiast to, co my robimy i o czym też już mówiliśmy, to takim naszym pierwszym krokiem za granicą, oczywiście poza płatnościami zbliżeniowymi, które już działają, to jest trwający w tej chwili proces zakupu spółki Viamo na Słowacji. On ma dla nas znaczenie jakby takie dwutorowe. Z jednej strony oczywiście będziemy wdrażać Blika tam na rynku słowackim, ale jednocześnie druga bardzo istotna jakby strona to jest kwestia rozliczeń euro. Tak? Więc my mamy ambicje, żeby Blik stał się europejskim systemem płatności. Wiemy, że jest to możliwe. Bardzo intensywnie nad tym pracujemy właśnie, aby te rozliczenia w euro umożliwić i Słowacja ma być takim pierwszym krokiem. Natomiast czekamy w tej chwili na decyzję regulatora słowackiego, na zgodę na tą transakcję zakupu, więc dużo więcej będziemy mogli powiedzieć po otrzymaniu tej zgody.
No i tutaj jakby zakładam, że Pani też daty nie może podać, bo to rzeczywiście leży po stronie słowackiej. No ale też rozumiem, że ta Słowacja, Rumunia, tak? No bo też gdzieś tam Państwo o tej Rumunii wspominaliście, to też jakby tak zapewne leży na Waszym jakby horyzoncie. Inne kraje, czy może Pani na przykład wskazać jakieś inne kraje, o których czy myślicie, tak? Czy być może są jakieś takie zamierzenia związane z ekspansją Blika?
Znaczy Europa Środkowa i Wschodnia, tak? To są jakby te regiony, którymi my jesteśmy najbardziej zainteresowani. O Rumunii rzeczywiście już kiedyś wspominaliśmy, to jest rynek, który nas bardzo interesuje. Słowacja jest teraz na tapecie najbardziej, że tak powiem, zaawansowana. No i nie mówimy ostatniego słowa. Myślę, że dużo się będzie działo w najbliższym czasie, jeżeli chodzi o nasz rozwój zagraniczny.
Okej, jeszcze o tą Afrykę podpytam. Co jakby, czy jest coś, co Was blokuje, jeśli chodzi o ekspansję taką międzykontynentalną?
Nie, myślę, że to jest bardziej kwestia zasobów i modelu współpracy, tak? My jesteśmy otwarci na różne, no bo jakby organicznie myślę, że na tym etapie będziemy się skupiać na tym regionie, o którym powiedziałam, tutaj jakby bliżej Polski, natomiast są różne inne modele współpracy, tak? Czy to sprzedaż licencji, czy JV, tak? O których możemy też rozmawiać czy usługi w chmurze. No jakby tych opcji na rozwiązania, tak, jest naprawdę wiele, także to w zależności od tego, jakby kto czym będzie zainteresowany, będziemy mogli o tym mówić. Rozmowy się toczą. Tak jak Pan słusznie powiedział, niezbyt <laughs> dużo mogę o tym mówić, bo jeszcze nie są to po prostu oficjalne procesy, więc jak będą, to na pewno się będziemy tym chwalić.
Okej. Już tak jakby jesteśmy w styczniu 2023 roku, no więc jak każda firma pewnie macie jakieś plany, jakieś cele na ten rok. No właśnie, co chcecie jakby osiągnąć, tak jakby gdzie widzicie właśnie większy potencjał? No zakładam, że to płatności odroczone w tym momencie, no ale czy jakby widzicie jeszcze potencjał do rozwoju na tym polskim rynku, czy już jakby myślicie, że gdzieś ten pułap został osiągnięty?
Oczywiście, że tak. Jakby nadal mamy jeszcze bazę do zagospodarowania użytkowników bankowości, tak, i bankowości mobilnej, którzy z Blika aktywnie nie korzystają, więc to taki jakby organiczny wzrost na podstawowych produktach. Na pewno, tak jak już mówiłam, bardzo istotnym będzie dla nas szybki rozwój tej usługi BNPL, bo to jest też odpowiedź na to, jakby czego oczekuje rynek i w którym kierunku idzie. Dalszy rozwój płatności zbliżeniowych, ale także to, na co stawiamy i co staramy się właśnie z bankami budować, to też płatności powtarzalne, rekurencyjne. Tak? To jest też produkt, na który jest duże ssanie z rynku, mamy bardzo duże zapotrzebowanie ze strony merchantów. Musimy tą usługę wdrożyć w bankach, żeby ona mogła chodzić, bo w tej chwili ona jest tylko w dwóch, ING i PKO SA, a zależy nam na tym, żeby zbudować jej zasięg, bo to jest też olbrzymi potencjał transakcyjny. No i kolejna rzecz, którą już się chwaliliśmy i myślę, że w niedługim okresie będziemy mogli powiedzieć dużo więcej, niedługim myślę perspektywie tygodni, to są płatności Blikiem za podatki. To jest też coś, co jakby jest kolejnym jakby takim bardzo szerokim, tak, polem do nowej transakcyjności.
Mhm. Czyli już w tym nowym, czyli już w tym najbliższym cyklu rozliczeniowym, czyli mówię teraz o podatkach za 2000, już będzie możliwość prawdopodobnie.
PIT roczny, tak, dla osób indywidualnych.
A, okej, no to jest ważna. Okej, rozumiem. No to też jest ważna informacja, tak, bo rzeczywiście...
Tak, więc ten potencjał wzrostu cały czas jeszcze jest, cały czas są jeszcze niezagospodarowane jakby obszary tego rynku płatnościowego, gdzie my możemy funkcjonować. No i oczywiście też jakby abstrahując od polskiego rynku i tego, o czym powiedziałam przed chwilą, ten rozwój zagraniczny, ale nie tylko jakby tak rynek per rynek, tak, i wdrożenia Blika, ale też współpraca z globalnymi merchantami, tak żeby Polacy, użytkownicy Blika, te 20 milionów użytkowników zarejestrowanych, mogło płacić Blikiem w międzynarodowych tak, sklepach, które oferują swoje usługi, także tam też tą sieć akceptacji Blika budujemy.
Mhm. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Ja również dziękuję.